A potem będą z tego memy. Ja was znam. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Zapraszam Was na kolejny odcinek Makijaż jedną marką. I jak po tytule widzicie, dzisiaj będę testować kosmetyki marki Rimmel. Tak jak w poprzednim odcinku poprosiłam Was na Facebooku i uwaga, nowość na YouTubie, żebyście napisali mi albo swoje ulubione kosmetyki, które byście chcieli, żebym przetestowała, albo nowości, których jeszcze nie testowaliście i chcielibyście zobaczyć, czy warto. Rzeczy, które mi wypisywaliście, bardzo się powtarzały. W sensie w innych markach to było tak, że były bardzo rozrzucone głosy i produkty, a tutaj po prostu konkretnie wiedzieliście, czego chcecie, co warto wypróbować, więc bardzo się cieszę, bo ułatwiło mi to zakupy. A i od razu pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali Snapa Instagrama w Rossmannie. <laughs> W tym odcinku warto zostać do końca, bo będę miała dla Was konkurs świąteczny. Zaczynam jak zwykle od podkładu i tutaj większość Waszych głosów padła na najnowszy podkład, który, uwaga, wygląda tak, tum dum dum, i nazywa się Lasting Finish Breathable, czyli oddychający. Podobno jest naprawdę niesamowity i nawet przez te wszystkie Wasze głosy pokusiłam się o pójście na wizaż i sprawdzenie, co oni tam piszą. I okazuje się, że ponad 90% osób, które testowały tenże podkład, mówią, że jest to najlepszy podkład drogeryjny w Polsce. Więc ja to dla Was sprawdzę. Ten podkład występuje w 6 różnych odcieniach. Nie wiem, co mnie pokusiło, żeby wziąć wszystkie. Nie pytajcie. W każdym razie to nawet i dla Was lepiej, bo pokażę Wam swatche każdego z nich. Otwierając pierwszy, najjaśniejszy odcień, który jak widzicie w ogóle jest taki mega jasny. Ten produkt ma aplikator, na który Wy zwróciliście mi uwagę właśnie jak polecaliście ten podkład i miałam powiedzieć, co o nim myślę, więc uwaga, to wygląda tym, tym, tym w tenże sposób. Jest to aplikator, który wygląda dosłownie jak aplikator do błyszczyka albo do korektora. Muszę przyznać, że jeszcze nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego w podkładzie, ale jestem zaciekawiona i chciałabym sprawdzić, jak tego się używa. W każdym razie czas na swatche. Zacznę od tego najjaśniejszego koloru. Uuu. Super jasny, nazywa się Light Porcelain, czyli jasna porcelana. Drugi w kolejności jest kolor Ivory i to jest numer 100. Ivory to jest kość słoniowa. I kolejny odcień 101 Classic Ivory. Następny numer 102 Light Nude. Przedostatni odcień 103 i to jest numer True Ivory. I to jest bardzo ładny odcień. Nawet wydaje mi się, że to jest taki mój odcień. Chyba go użyję. Bo jest taki W miarę neutralny, ale zobaczmy jeszcze ostatni numer. I to jest 200 Soft Beige. Tak prezentuje się ręka. Tutaj jest cała gama kolorystyczna. Oczywiście, jak widzicie, to są jasne tonacje, które dobrze się wpasowują w skórę Polek. Jeżeli to by miał być podkład taki bardziej europejski albo w ogóle mega międzynarodowy, no to ta ilość odcieni byłaby zdecydowanie za mała. Natomiast na Polskę uważam, że jest jak najbardziej spoko. Ten odcień jest po prostu kosmicznie jasny i będzie super dla wszystkich osób, które zawsze mają problemy z tym, żeby znaleźć <laughs> swój odcień podkładu. Te dwa odcienie są takimi beżami dosyć neutralnymi i są fajne dla osób, które właśnie mają neutralny odcień skóry. I ten podkład ma zabarwienie takie bardziej brzoskwiniowe, więc w zasadzie są i chłodne odcienie, i ciepłe odcienie, i neutralne odcienie, więc to jest taka dobra paleta kolorów. Myślałam, że użyję odcienia 103, ale zapomniałam, że przecież jakieś jeszcze 3 tygodnie temu byłam w dżungli w Ameryce Południowej, więc trochę się opaliłam i jednak <laughs> użyję tego najciemniejszego odcienia, który się nazywa Soft Beige. Muszę przyznać, że naprawdę jestem bardzo ciekawa tego aplikatora. Najpierw wstrząsnę podkład i uwaga. W ogóle mega fajne rozwiązanie, bo to też jest takie praktyczne, że ten podkład się Wam nigdzie nie wylewa. I rozłożę sobie teraz go równo na twarzy. Uuu! Zobaczcie, jak się ładnie wpasował w mój kolor skóry. Uuu! Wow! I on pięknie pachnie, to znaczy pachnie tak kwiatowo, więc może nie wszystkim będzie odpowiadać, ale dla mnie pachnie bardzo ładnie. I to nie jest taki mocny zapach, bo poczułam go tak naprawdę dopiero jak sobie tak przejechałam tą różdżką, tym aplikatorem właśnie przed nosem, ale jest to bardzo fajne. Wyglądam pięknie jak Indianin. I teraz wezmę moją zaufaną gąbeczkę z Gudetamą. Powinien mieć taki odgłos, taki squeaku, squeaku, squeaku. Jak teraz patrzę na skórę, to mam wrażenie, że ta warstwa podkładu jest taka mega cienka i on wygląda jakoś tak zupełnie inaczej. I aż mam, zaraz spróbuję może sobie chociaż trochę palcem rozprowadzić. Wow. Okej. Okej. Czy wy to widzicie? Spójrzcie tylko, co się dzieje na tej twarzy. Jezu, jak dobrze nie użyłam tej gąbki, bo po prostu bym w ogóle tego nie zauważyła. To jest jakaś magia. Jak przeciągam palcem, to nie tworzą się żadne smugi. W ogóle. On jest taki jakby cienki, można powiedzieć, że taki bardzo lekki i po prostu rozprowadza się jak marzenie. Spójrzcie tylko na to. Spójrzcie to, co się dzieje na tym czole. Wow.
No dobra, muszę powiedzieć, że jestem pod mega wrażeniem. Trochę głupio mi przyznać, ale nie spodziewałam się takiego efektu po drogeryjnym podkładzie. I powiem Wam, że nawet duża część takich high-endowych podkładów nie wygląda tak jak ten. I to nie jest dlatego, że ktoś mi zapłacił i powiedział take all my money, tylko mów wszystko dobrze o tym podkładzie, że jest najlepszy i w ogóle. Nie. To jest serio moja prawdziwa opinia, bo to, co się tutaj dzieje, to jest hardcore. Po pierwsze, widzieliście, jak mega szybko się rozprowadził. Po drugie, jak łatwo się rozprowadził, bo ja po prostu rozprowadziłam go palcami. Jak widzicie, w ogóle go nie widać na mojej skórze. Jeszcze spróbuję Wam przybliżyć w montażu, tak żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, ale to jest kosmos. I tutaj, jak widzicie, o efekcie maski nawet nie ma co mówić, bo tutaj jest jakby nic nie było, moja druga skóra po prostu. W każdym razie, jak już się uspokoiłam, mogę powiedzieć, że tak. W dodatku, jak teraz już zaczęłam o tym bablać przez minutę albo i więcej, to czuję, że on jakby osiadł trochę na skórze. Więc mam wrażenie, że on może być bardzo trwały przez to, że on tak właśnie się wcisnął w tą skórę i czuję, że ten podkład mi nigdzie nie lata. Skóra ma taki naturalny wygląd, taki można powiedzieć profesjonalnie soft matte. A jeżeli miałabym ocenić stopień krycia, to mogłabym powiedzieć, że to jest takie średnie, takie lekkie slash średnie. I teraz jeszcze jak popatrzyłam na opakowanie, to widzę, że tu jest napisane, że jest SPF 20, co jest bardzo fajnym dodatkiem. Ja lubię, jak w podkładach jest taki tak zwany miejski filtr, czyli dosyć niski, ale na tyle wysoki, żeby chronić skórę, bo na co dzień nie pamiętamy o tym, żeby nakładać sobie filtr przeciwsłoneczny, chyba że jest lato i słońce wali nam prosto w twarz. Ale koniec o podkładzie, bo chyba ten podkład ukradł mi już połowę odcinka, więc przechodzę do kolejnego produktu. Kolejną rzeczą jest korektor z serii Wake Me Up, bo bardzo mi ją polecaliście. Ta seria bardzo mnie zainteresowała, dlatego że ona jest taka antyzmęczeniowa, można powiedzieć. Zawiera w sobie witaminy i między innymi witaminę C. O, i w ogóle przypomniało mi się, że chyba ten podkład też ma w sobie witaminy. Chyba witaminę E i kwas hialuronowy, więc on jest taki nawilżająco ochronny, można powiedzieć. O, ale koniec już o podkładzie. Przechodząc dalej do korektora. Wygląda on w ten sposób i ma taką standardową korektorową pacynkę. Pacynkę, aplikator, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie wydaje mi się, że będzie genialny pod oczy właśnie przez swoje takie właściwości budzące. O! I nałożę go pod oczy. O, teraz ta pacynka, powiem Wam, że to nie jest to samo co przy podkładzie, bo tamta była taka super miękka, to była taka jakby gąbeczka, która się uginała, taka wiecie, duża, puchata, a to jest taki, no taki zwykły aplikator, który jest właśnie w błyszczykach albo normalnie w korektorach. Tutaj sobie wezmę pod nosem, wokół ust. I też spróbuję rozprowadzić go palcem.
Uuu! Okej, niech ja go skończę nakładać, bo widzę tu, on się super dobrze stapia ze skórą. Mieliście rację, naprawdę. Ciekawe, jaki byłby podkład tej serii. Taki właśnie budzący, ale bardzo dobrze on wygląda. Przybliżę Wam jeszcze tutaj bardziej, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda razem z korektorem, bo korektor też się bardzo ładnie wtopił, ale to, co się stało z podkładem, to nie wiem, to dla mnie po prostu jakaś magia. Spójrzcie tylko na to. Uuu. Jeszcze przez chwilę zostanę przy produktach na mokro, żeby przetestować kolejną rzecz, o którą bardzo dużo osób prosiło. Jest to nowość od Rimmel, a mianowicie stick do konturowania. Jak wiecie, ja jestem wielką fanką sticków do konturowania, dlatego stwierdziłam, że muszę przetestować, no a przy okazji dużo osób o niego prosiło. Stick oczywiście ma jedną jasną stronę, jedną ciemną stronę, wiecie, jasna, ciemna strona mocy. Wygląda on w ten sposób. I ja wybrałam dla siebie kolor medium, ale był jeszcze deep i light. Najpierw oczywiście użyję tej ciemniejszej strony i zaznaczę sobie kości policzkowe. To, co widzę od razu, to to, że chyba ma troszeczkę cieplejszy odcień niż ja zwykle używam. Ja raczej wolę takie chłodniejsze konturowanie i pamiętam, że ten odcień deep właśnie był chłodniejszy, ale też był zdecydowanie ciemniejszy, więc nie wiem, czy by nie był za ciemny. Wezmę sobie teraz skośny pędzelek i rozetrę. Teraz jak właśnie rozcieram ten bronzer, to czuję, że rzeczywiście ten podkład jakby tak mi się wżarł w tą skórę, tak osiadł mocno. Nie wiem, czemu ja cały czas gadam o tym podkładzie. Co ze mną jest nie tak? W każdym razie naprawdę, musicie po prostu sami wypróbować, bo to, nie wiem, nie da się opisać. Ale ten stick rozprowadza się bardzo ładnie, nie robi plam. Ten stick bardzo ładnie się wtapia w skórę, dobrze się też rozciera, nie robi plam. Jedyne co, to właśnie to, że dla mnie jest ociupeńkę za jasny i ociupeńkę za ciepły. Chociaż jak teraz patrzę, to do moich włosów, tych ciepło-zimowo-jesiennych, całkiem dobrze to wygląda, ale ja się lepiej czuję w chłodnym bronzerze. Natomiast teraz czas na drugą część tego sticka, czyli rozświetlenie. I są dwa rodzaje rozświetlających sticków. Albo są sticki rozjaśniające, albo są sticki rozświetlające. Czyli albo mają błysk, albo są po prostu jasne. I zobaczę, jak wygląda ten. Ten zdecydowanie jest stickiem rozświetlającym, bo ma błysk. Taki delikatnie perłowy. Zobaczę, czy to będzie widoczne na mojej skórze, bo możliwe, że jestem trochę za bardzo opalona, ale sprawdzę sobie na jednym policzku. Jak widzicie, mi nie rozjaśniło, ale rozświetliło. Więc rozświetlenie jest.
Ale muszę się przyznać do jednego, że zwykle jak kupuję sobie taki stick, to w 95% używam tylko tej części, bo po prostu kocham to konturowanie na mokro, a to zwykle zostaje takie smutne i nieużywane. Natomiast jeżeli się zastanawialiście nad tym stickiem, to mogę go spokojnie polecić, bo jest super. To teraz, kiedy mam już wszystko na mokro, przejdę do pudru, który też był takim świętym Graalem większości z Was. I mowa tu o Stay Matte, nie inaczej. Oczywiście polecaliście mi też pudry z innych serii, ale ten był jednak waszym faworytem. Kiedy patrzyłam na odcienie, to nie widziałam tutaj pudru transparentnego, a ja jednak wolę pudry transparentne, ale ten był najbardziej zbliżony do mojego odcienia skóry, więc sprawdźmy. Biorę sobie puszek, puszek okruszek i nakładam puder. I uwaga, czy to będzie Stay Matte? Na pewno wygląda jak Instamat, w sensie Instant Matte. Nałożę go najpierw na połowę twarzy, żebyście mogli zobaczyć różnicę. I teraz porównajcie sobie te dwie połówki. Tutaj jest po prostu taki mat, że zupełnie nic się nie przebija. Chyba nawet ten rozświetlacz ze sticka się nie przebija, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja go z tej strony nie widzę, może wy w kamerze widzicie. Natomiast to jest naprawdę dobry mat. Teraz sobie dokończę drugą połowę twarzy, bo czuję się dziwnie z jedną połową taką, a drugą taką. On też pachnie. Ale trochę inaczej chyba niż ten podkład. No nie wiem, ja lubię, jak kosmetyki mają zapach. To jest takie fajne. Puder jest nałożony i niech ja zobaczę, jak wygląda. Przybliżę się do mojego lusterka, które nigdy nie kłamie. Okej, i muszę powiedzieć, że to nadal naturalnie wygląda. To, jak lubię sprawdzać jakość pudru, to jest to, że patrzę, czy nie osadza się na włoskach na twarzy, w sensie na takim, wiecie, peach fuzz, czyli takim brzoskwiniowym meszku, nie wiem, jak to po polsku się nazywa. W każdym razie, wiecie, każdy na skórze ma taki delikatny meszek. Jeżeli puder nie uwydatnia tych włosków, wiecie, że nie wyglądacie nagle jak święty Mikołaj, to wtedy wydaje mi się, że puder jest dobry. Ja na pewno nie używam pudrów, które robią ze mnie świętego Mikołaja. I czas na kolejny produkt, o który wiele osób z Was prosiło, czyli PAU! Paleta 3 w 1 od Kate Moss. Tutaj akurat jest to właśnie paleta, która powstała przy współpracy z Kate. Paleta wygląda w ten sposób, jak widzicie, tutaj są trzy różne produkty. Tutaj mamy rozświetlacz, tutaj jest bronzer, a tutaj róż. Ta paleta miała chyba dwa odcienie, ja wzięłam sobie odcień Coral Glow, dlatego że był taki bardziej właśnie ciepły, a ta druga paletka była chłodniejsza, ten róż był zdecydowanie w taką stronę różowego różu. O, a ja wolę taki. To, co mi się bardzo podoba w tej palecie, to to, że bronzer jest w chłodnym odcieniu, więc ja może sobie go dodam jeszcze na to moje konturowanie na mokro, żeby właśnie troszeczkę bardziej ochłodzić. A przy okazji sprawdzę produkt. Użyję sobie większego, płaskiego pędzelka, tak żeby łatwiej było mi nałożyć. Zresztą ten problem, jak próbuję Wam pokazać, jak nabieram, to zawsze to wygląda tak.
A potem będą z tego memy. Ja was znam. O! Ten bronzer wyglądał na jaśniejszy w opakowaniu i bałam się, że go nie będzie widać znowu. A tutaj, proszę bardzo, widoczny jest. Rzeczywiście, zobaczcie, wzmocnił mi konturowanie i właśnie troszkę je ochłodził, więc to jest tak naprawdę perfekcyjne, ten stick razem z tym bronzerem. Bo tak jak wam mówiłam, że wolałam trochę mocniejsze konturowanie i trochę chłodniejsze. I proszę bardzo, chciałaś, to masz. Get the London look. To teraz róż. Też wygląda na bardzo delikatny, ale może się okazać, że jest intensywny, tak jak bronzer, więc zaczynajmy. O, nie jest taki bardzo intensywny, czyli nie zrobimy sobie nim krzywdy. Ale już za trzecim pociągnięciem, widoczny. I teraz czas na ostatnią część, czyli rozświetlacz. To jest rozświetlacz w takim złoto-beżowym, można powiedzieć szampańskim odcieniu. Nałożę go sobie na taki mały pędzelek. I uwaga. Uuu. Myślałam, że on będzie mocno ciepły, bo w opakowaniu... Zaraz. Bo w opakowaniu tak wygląda, jakby właśnie miało takie mocne złote drobinki. Jednak na twarzy on jest bardzo neutralny, w sensie, że nie jest ani chłodny, ani ciepły. Właśnie taki szampański. I przez to ta paleta jest bardzo neutralna, więc będzie dobra dla różnych odcieni skóry. Dla mulatek albo osób o ciemniejszej skórze ten rozświetlacz może być za jasny. Teraz jeszcze dodam go sobie trochę na nos. Ja bardzo lubię dawać rozświetlacz właśnie na końcówkę nosa, bo wtedy trochę mi się to kojarzy z takim zwierzątkiem, wiecie, jakbym miała taki mokry nosek. Taki piesek albo sarenka, nie wiem, bardzo lubię. O, widzicie, on jest jak gdyby jasny. On ma też w sobie trochę pigmentu, czyli i rozświetla, i rozjaśnia. O! I kiedy bazę mam gotową, czas przejść do brwi. I tutaj wybrałam nowość od Rimmela i to się nazywa Brow Shake. Opakowanie wygląda w ten sposób. I w ogóle posłuchajcie. Jest shake. Jest Brow Shake. I ten produkt kosztował mnie lekko ponad 28 zł. Wybrałam go akurat dlatego, że bardzo mnie zaciekawił, bo jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Oprócz tego jeszcze była standardowo kredka do brwi z grzebyczkiem, był cień z woskiem i była taka maskara do brwi. Ale że ja lubię nowości i testować śmieszne rzeczy, to wybrałam Brow Shake. Ja mam tutaj kolor Medium Brown. Uwaga, zobaczcie, jak wygląda aplikator. To jest jakby taka gąbeczka bardzo cienka, przysypana jakimś cieniem, jakimś magicznym proszkiem, nie mam pojęcia, ale sprawdźmy. Okej, przede wszystkim to bardzo dobrze kryje. I podoba mi się to, że ma taki precyzyjny ten aplikator. Jedyne co, to może jest troszeczkę za chłodny odcień. Dla mnie. To jest tak, że tu narzekałam, że za ciepło, tu, że za chłodno. No ale to jest kwestia preferencji oczywiście.
Ale wow. Podobne krycie jak pomada tak naprawdę. Dobra, i druga brew. Mogę też powiedzieć, że ten produkt jest wydajny, bo robię drugą brew i jeszcze nie zamoczyłam drugi raz. Nie zamoczyłam drugi raz tego sztyftu w pudrze. Nie mam do czego się przyczepić. Muszę Wam powiedzieć, że to mi się podoba, takie rozwiązanie. Jedyne, do czego się mogę przyczepić, to chyba to, że on był po prostu najdroższy z tych wszystkich produktów do brwi i 28 zł za takie małe opakowanie to jest całkiem sporo, ale jak widzicie, efekt jest dobry i nakłada się go szybko. Więc teraz, kiedy wyglądam jak kretyn z takimi bardzo ciemnymi brwiami i zupełnie zerowym okiem, czas na oko. Jeżeli chodzi o cienie do oczu, to tak naprawdę mamy do wyboru tylko jeden rodzaj palety w dwóch kolorach. Ta paleta nazywa się Magnifies, czyli jakby powiększenie oczu. I ja wybrałam kolor London Nudes Calling i to była wersja kolorów cieplejszych. Bo jeszcze była druga paleta z takimi chłodniejszymi cieniami. Tak wyglądają kolory, jak widzicie sobie tu trochę potestowałam i poskrobałam. Natomiast podoba mi się to, że są tutaj cienie zarówno matowe, jak i błyszczące. I są też takie fajne kolory. Bardzo mi się podobają te dwa. Aha, i do tej paletki została jeszcze dołączona taka dwustronna pacynka. I tak naprawdę właśnie wydaje mi się, że cienie do oczu to jest rzecz, nad którą Rimmel powinien popracować, bo naprawdę się bardzo mocno zdziwiłam, bo w ogóle korektory, podkłady i wszystko było tego mnóstwo, a paleta cieni jeden rodzaj. Nie mam teraz żadnej bazy na powieki, żeby było sprawiedliwie. Zacznę może od tego drugiego odcienia, żeby stworzyć sobie bazę. I nałożę na całą ruchomą powiekę. Jest taki neutralny, beżowy odcień. I to jest jeden z trzech matowych cieni w tej palecie. Dobra, i teraz wybiorę kolejny matowy cień, czyli ten czwarty. I dam go w załamanie jako takie konturowanie oka. I to jest odcień taupe, czyli coś pomiędzy szarością a brązem, czyli też będzie pasować każdemu, bo jest bardzo uniwersalny. I to samo na drugim oku. I nałożę jeszcze go na dolną powiekę. On w tej palecie nie wygląda na ciemny, ale okazuje się, że jak się go nałoży na oko, to zobaczcie, że on jest dosyć intensywny. Ale to dobrze, ja wolę, żeby cienie były bardziej intensywne, niż żeby trzeba było je nakładać po milion razy. I teraz wezmę ten cień taki burgundowo-śliwkowy, można powiedzieć, i użyję do tego pacynki. I nałożę to w zewnętrznym kąciku. I przejdę trochę na środek. I jak nakładam pacynką, to jak widzicie, trochę mi się osypuje ten cień. Nie wiem dlaczego, ale pewnie z bazą byłoby lepiej. Ale bardzo mi się spodobał ten cień. I teraz wezmę fiolet i dam w zewnętrznym kąciku.
O, a ten cień już się nie osypuje. Nie wiem, czy może to kwestia tego, że pacynką nakładałam? I teraz przy wewnętrznym kąciku nałożę ten trzeci, taki błyszczący różowawy cień. Spróbuję teraz ten nałożyć pacynką, zobaczyć, czy to kwestia pacynki czy cienia. Ale to chyba kwestia konkretnego cienia, bo ten już się też nie osypuje. To już sama nie wiem. Teraz jeszcze wzmocnię dolną powiekę tym samym fioletowym cieniem. Dam go troszeczkę w zewnętrznym kąciku. I całość paletą Magnifies prezentuje się w ten sposób. Ja uważam, że kolory są bardzo ładnie dobrane. Jedyne co, to właśnie miałam problem z tym burgundowym cieniem. Nie wiedzieć czemu. Ale to zagadka tej palety. Teraz jestem mega podekscytowana, bo czas na kolejny produkt, który też bardzo chcieliście, żebym przetestowała. I muszę przyznać, że ja też byłam bardzo, bardzo zaciekawiona tym produktem, bo to jest znowu kolejna taka jakby nowość. I to jest eyeliner, który się nazywa Wonder Wing. I niby zwykły eyeliner, ale jednak nie. Cała magia tkwi w końcówce, która jest spłaszczona. To nie jest taka zwykła końcówka do eyelinera. I właśnie w tej końcówce tkwi magia, bo tym spłaszczonym końcem podobno ma się robić jak gdyby instant jaskółkę, czyli to wywinięcie jak gdyby, bo to jest po prostu na zasadzie stempla. I jak poszłam do Rossmanna, to przez chwilę myślałam, że w ogóle nie ma tych linerów, ale udało mi się wygrzebać gdzieś na końcu półki dosłownie ostatnie dwie sztuki. Mam nadzieję, że on działa tak, jak działać powinien. Więc zacznę tak jak zwykle normalnie od linii na ruchomej powiece i użyję do tego tej zaokrąglonej końcówki. Jej końcówka jest zrobiona z gąbeczki. Tak normalnie, normalny liner. I teraz, żeby tylko nie zepsuć. Bo jeszcze nie wiem, czy to działa. Mam nadzieję, że działa i mam nadzieję, że nie zepsuję tym całego makijażu. Więc tak, biorę tą płaską część i spróbuję użyć tak stempla. Ja nie wiem, jakoś zawsze się boję tych wynalazków, ale dobra, przyłożę tak. O, lol, udało się, tylko się pobrudziłam czymś. Może coś miałam na ręku, albo może coś było na tym. O, tak, miałam brudny. W każdym razie na to nie zwracajcie uwagi, zwróćcie uwagę na to. I teraz zrobię to samo na drugim oku. Tutaj zawsze zaczynam właśnie od jaskółki. O, zobaczcie! To jest takie proste. Muszę ją teraz powiększyć, ale serio, to się robi samo. Niesamowite. To jest zdecydowanie lepsze niż te moje koty, które testowałam ostatnio. Koty do kresek.
Stempelek do robienia eyelinera. Jakie to proste, aczkolwiek genialne. I ten Wonder Wing Eyeliner kosztował 29 zł. Trochę dużo, ale moim zdaniem warto. I teraz już przedostatnia rzecz, czyli tusz do rzęs. I tutaj zdecydowanym faworytem był tusz Scandalize. Otwieram. I to, co lubię, czyli szczoteczka, która jest normalną szczoteczką, a nie silikonową. Ja mam coś takiego, że nie za bardzo lubię silikonowe szczoteczki, więc akurat takie są dla mnie jak najbardziej na plus. Więc sprawdźmy teraz, jak to wygląda. Szczoteczka jest całkiem spora, więc jeżeli ktoś ma króciutkie rzęsy, to może mieć problem z tą jej tylną częścią. Natomiast nakłada się dobrą ilość tuszu. Czuję, że te rzęsy są rzeczywiście mocno pokryte. I to jeszcze jest na dolną powiekę. I nie wiedzieć czemu, ale na dolnej powiece widzę zdecydowanie większą różnicę, jeżeli chodzi o działanie tego tuszu. Może dlatego, że akurat patrzę na te rzęsy z innej perspektywy. I one rzeczywiście tutaj są tak ładnie rozdzielone i to bardzo fajnie wygląda. I ten tusz kosztował 32 zł. To teraz został już ostatni produkt, który zresztą bardzo dużo osób mi polecało. Opakowanie wygląda w ten sposób, ma fajny taki matowy dół i jest to oczywiście płynna matowa pomadka. Ja tutaj wybrałam kolor Plum This Show, bo teraz mamy zimę i lubię takie bardzo ciemne czerwienie, ale w ogóle widziałam, że jeszcze z nowości był odcień granatowy, więc widać, że Rimmel wchodzi w takie nietuzinkowe odcienie, można powiedzieć, ale bardzo właśnie takie ciemne. I też pachnie, super. Tak słodko, trochę miodowo można powiedzieć. I kryje. Jak widzieliście na początku ona była błyszcząca i dopiero po jakichś parunastu, parudziesięciu sekundach ona się tak wtopiła w usta i właśnie zrobiła się zupełnie matowa. Jeżeli chodzi o krycie, tak jak widzicie, jest dobre, kolor rozkłada się równo i usta się nie kleją. Czuć tą pomadkę na ustach, ale to nie jest tak, że się sklejają. I ta pomadka kosztowała trochę ponad 22 zł. I tak wygląda skończony makijaż marką Rimmel. Napiszcie koniecznie w komentarzach, który produkt się Wam podobał najbardziej, albo który produkt był dla Was największym zaskoczeniem, bo dla mnie, nie ma co ukrywać, największym zaskoczeniem był podkład. Ale teraz, tak jak obiecałam, konkurs. Sprawa jest prosta. Macie cały grudzień na to, żeby kupić podkład Lasting Finish Breathable i umieścić jego recenzję na stronie, którą podałam w opisie. I to tyle. Do wygrania codziennie są zestawy kosmetyków Rimmel i jako nagrody główne będzie wejście do Beauty Baru w Warszawie, a Beauty Bar to jest takie miejsce, gdzie możecie sobie wykonać makijaż, zrobić włosy, manicure i coś będzie też z modą, więc po prostu Magiczne beauty miejsce w Warszawie. Się z Wami widzę w następny piątek i do zobaczenia. Pa, pa! A jeżeli chcecie oglądać mnie jeszcze dalej, to możecie kliknąć film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając w moją twarz po prawej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!